Seba. Seba.
Policjanci interweniowali wobec agresywnego mężczyzny, który zamknął się w mieszkaniu ze swoją matką. Miał też odkręcić zawór z gazem. Po siłowym wejściu służb do środka agresor zaatakował maczetą dwóch policjantów oraz strażaka. Mężczyzna został zastrzelony. W mieszkaniu policjanci znaleźli ciało kobiety. Ranny strażak został transportowany śmigłowcem Lotniczego Pogotowia Ratunkowego do szpitala w Rzeszowie.